Zimowa Akademia Hodowcy to już druga akademia proponowana przez Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Olsztynie rolnikom z Warmii i Mazur.
Opinie uczestników Letniej Akademii Uprawowca z czerwca ubiegłego roku potwierdziły, że zamysł tej formy kształcenia jest ciekawy i oczekiwany przez rolników.
Byłem uczestnikiem pierwszej letniej Akademii Uprawowca. Chciałem tutaj ją pochwalić. Przekaz wiedzy, który dostaliśmy, wiedza teoretyczna, na początku wykłady z profesorami na U W M-ie, następnie wiedza praktyczna. Krótki czas na przyswojenie tej wiedzy, ale dużo wiedzy, nowej wiedzy, przypomnienie, utrwalenie nabytej wcześniej wiedzy, co jest dużym atutem. Także tu jak najbardziej zachęcam nowych uczestników do korzystania z Akademii, Zimowej Akademii Hodowcy.
Dzięki Letniej Akademii Uprawowca rolnicy z Warmii i Mazur mieli możliwość uzyskania cennej wiedzy z zakresu uprawy i rolnictwa. Akademia obejmowała warsztaty praktyczne, wykłady i prelekcje, a także wyjazdy do gospodarstw. Były to wyjazdy studyjne, gdzie rolnicy mogli naocznie zobaczyć, jak w praktyce wyglądają rozwiązania innowacyjne i jak zostały one wdrożone. Bardzo polecam udział w Akademii z racji tego, że można uzyskać nowe doświadczenie, zdobyć nową wiedzę, bardzo ciekawą, którą można zastosować w swoim gospodarstwie rolnym.
Zapraszamy hodowców bydła mlecznego do udziału w trzech sobotnich warsztatowych zajęciach w zakresie żywienia bydła mlecznego wraz z laboratoryjną analizą pasz, technologii doju, rozrodu bydła, odchowu cieląt.
Cechy charakterystyczne Zimowej Akademii Hodowcy to:
Najlepsi specjaliści, naukowcy w dziedzinie żywienia, rozrodu i pielęgnacji bydła mlecznego.
ostateczny program Akademii powstanie w ścisłej konsultacji z zakwalifikowanymi do udziału rolnikami, zatem prowadzący zajęcia naprawdę odpowiedzą swoją wiedzą na zagadnienia zgłoszone przez jej uczestników.
Kształcenie w tej nowej formie, w formie akademii, przygotowane jest przez doświadczony zespół specjalistów z Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Olsztynie. Zapraszamy zainteresowanych rolników do udziału w Zimowej Akademii Hodowcy.